Właśnie na mój kanał wleciał nowy odcinek, odcinek z Wiktorią, która uczyła mnie malować obrazy. Jeden z nich...
Bardzo dobrze poszło.
O, dziękuję, dziękuję. I naprawdę wyszły przepiękne obrazy. Jeden z nich leży tam za nami, zobaczcie. A jeżeli Wy chcecie się dowiedzieć, jak malować takie obrazy, stworzyć obraz też dla siebie, albo wygrać dwa z obrazów, które stworzyłyśmy wspólnie, to koniecznie wbijajcie na kanał.
Trzymajcie bardzo, dobra.
Ale bardzo lubię ten tatuaż.
Zrobię takie...
To jest chyba mój ulubiony tatuaż. W ogóle bardzo lubię motyw takiej.
Tutaj mamy pokazane, w jaki sposób oddziela się.
Dzisiaj jestem na sesji zdjęciowej i robię fotki, które już niedługo pojawią się na moim Instagramie. Później nagram też film, także dzisiaj pracowicie, ale już niedługo będzie się działo. Nie mogę się doczekać, aż będę mogła Wam coś zdradzić, co będzie się działo już w tygodniu. Odliczam, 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 odliczam i będę mogła Wam o tym powiedzieć coś, nad czym pracowałam prawie rok. Właśnie nagrywam odcinek, w którym możecie się do mnie dodzwonić, a pierwsze 10 osób, które się do mnie dodzwoni, może zgarnąć nagrody. Nagrody, które będą różne. Będziemy losować razem z Krzychem. Proszę bardzo, jest tutaj Krzychu ze mną. Razem z Krzychem będziemy losować takie nagrody. Wystarczy, że się na ten numer i opowiecie mi, co sprawia, że czujecie się pewni siebie. Na Wasze telefony i mam nadzieję, że się dodzwonicie. Buziaki!
Na mnie nie było takiej reakcji, dlaczego?
No widzisz, widzisz. Cześć, jak masz na imię? Pani za wszystkie telefony, było bardzo miło z Wami porozmawiać i musimy koniecznie to powtórzyć. A tymczasem już zakończyłam odcinek, a Wam życzę miłego wieczoru. O kurwa! Wypadłabym. Ej, to jest niebezpieczne, do tego powinieneś być przy... O, już znowu wypadłam. Ej, only cake, donuts.
Plank only daj.
Wolę donuts.
Plank only. Nie daj, daj plank only.
Dobra.
Klikasz?
Tak. O, ale fajnie! Ej, ale jestem obsrana. <laughs> Ale sztos! Ale co się teraz stanie?
No i skocz.
Nie, nie, nie skoczę.
Skocz.
Nie, nie skoczę.
No skocz.
Nie, nie ma szans.
Dlaczego?
Bo nie mam nic na plecach.
No idź na sam koniec przecież.
Ej, ale to jest niesamowite przeżycie, że może coś... Ej, ale ja jestem obsrana, nawet wiem, że to nie jest rzeczywistość.
Wychylasz się z windy teraz, tak?